A co jeśli powiedziałbym ci, że wszechświat izoluje cię celowo? To uczucie bycia samotnym, opuszczonym, jakby wszechświat odwrócił się do ciebie plecami. Nie jest karą. To dar. Dar, którego 99% ludzi nie chce dostrzec. Carl Jung, jedna z największych postaci w historii psychologii, ujawnił szokującą prawdę. Izolacja to kluczowy krok w odkrywaniu, kim naprawdę jesteś. Obejrzyj ten film do końca, a pokażę ci, jak ta samotność, której tak się boisz, może stać się twoim największym sprzymierzeńcem. Dowiesz się, dlaczego wszechświat cię izoluje, jak to wykorzystać na swoją korzyść i, co najważniejsze, jak wyjść z tego okresu silniejszym, bardziej spełnionym i bardziej żywym niż kiedykolwiek wcześniej. Czy pamiętasz to uczucie, gdy wszystko zdaje się od ciebie oddalać? Te momenty, w których czujesz się jak dryfująca łódź, bez celu, bez kotwicy. Wszechświat w swojej nieskończonej mądrości czasami działa jak ogrodnik. Przycina, usuwa to, co już nie służy, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydaje się to bolesne. Ale dlaczego? Bo tak samo jak roślina nie może rosnąć bez przycinania, my nie możemy się rozwijać, jeśli nie zostawimy za sobą tego, co nas ogranicza. Te straty, te oddalenia, te chwile samotności nie są przypadkowe. Są koniecznymi krokami, które otwierają przestrzeń na coś nowego, bardziej zgodnego z tym, kim naprawdę jesteś. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o tym, ile razy w twoim życiu zamknięte drzwi otworzyły drogę do czegoś znacznie większego. Ile razy nieudany związek pozwolił ci spotkać kogoś, kto całkowicie odmienił twoje życie. Wszechświat nigdy nie odsuwa się bez powodu. Każde oddalenie, każda samotność to zaproszenie do wzrostu, do ewolucji, do stania się bardziej autentyczną wersją siebie. Carl Jung mówił o synchroniczności idei, że wszystko jest połączone i że każde wydarzenie ma znaczenie, nawet jeśli nie rozumiemy go od razu. A co jeśli twój okres izolacji jest synchronicznością w przebraniu? A jeśli ludzie i sytuacje oddalają się od ciebie nie przez przypadek, ale dlatego, że nie są już częścią ścieżki, którą dla siebie tworzysz? Więc następnym razem, gdy poczujesz się samotny, pamiętaj o tym. Wszechświat nie izoluje cię, by cię ukarać. Izoluje cię, by cię chronić, przygotować, umożliwić ci odrodzenie. A to odrodzenie, choć teraz może wydawać się trudne do wyobrażenia, może być najpiękniejszą rzeczą, jaka cię czeka. Carl Jung poświęcił dużą część swojej pracy na zgłębianie tego, co nazwał procesem indywiduacji. Ale co to właściwie oznacza?
W najprostszych słowach, indywiduacja to droga do samopoznania, do odkrycia, kim naprawdę jesteś poza maskami, które nosisz i oczekiwaniami, jakie inni na ciebie nakładają. Wyobraź sobie, że jesteś mozaiką składającą się z tysięcy elementów. Niektóre z nich są jasne, widoczne, podziwiane przez wszystkich. Inne są ciemniejsze, ukryte, czasem nawet przed tobą samym. Indywiduacja to proces składania tych kawałków w całość, akceptowania ich i integracji, aby stać się kompletną, autentyczną osobą. Ale dlaczego to takie trudne? Dlaczego potrzebujemy momentów izolacji, by to osiągnąć? Odpowiedź jest prosta. W hałasie świata, w chaosie relacji, obowiązków i oczekiwań prawie niemożliwe jest usłyszenie własnego głosu. Jesteśmy ciągle rozpraszani, ciągle rozrywani w tysiące różnych kierunków. I właśnie w tych momentach samotności i ciszy możemy wreszcie usłyszeć siebie. Jung mówił, że indywiduacja to wewnętrzna podróż wymagająca odwagi, bo zmusza nas do konfrontacji z częściami siebie, które wolimy ignorować. Nazwał te części cieniem. Cień to nasze lęki, nasze wątpliwości, nasze tłumione pragnienia, wszystko, czego nauczyliśmy się ukrywać, nawet przed samym sobą. I tutaj izolacja staje się cennym sprzymierzeńcem. Gdy jesteś sam, bez rozproszeń, bez masek, konfrontujesz się ze swoją własną prawdą. Nie możesz już uciekać, nie możesz się ukrywać. Musisz zmierzyć się z tymi częściami siebie, które zawsze ignorowałeś. To może być bolesne, tak, ale także wyzwalające, bo tylko akceptując swój cień możesz stać się kompletny. Więc jeśli przechodzisz przez okres izolacji, potraktuj go jako okazję, szansę na ponowne połączenie się z samym sobą, na odkrycie tych ukrytych elementów twojej wewnętrznej mozaiki. Pamiętaj, niczego nie tracisz. Zdobywasz głębsze zrozumienie tego, kim naprawdę jesteś, a to jest bezcenny dar. Przyjrzyjmy się teraz bliżej tej części ciebie, której wolisz nie dostrzegać. Tej, którą Carl Jung nazwał cieniem. Cień to wszystko, czego nauczyłeś się ukrywać, tłumić, zaprzeczać. To twoje lęki, twoje wątpliwości, twoje skrywane pragnienia, twoja stłumiona złość. To wszystko, czego nie chcesz, by inni widzieli, a czasem nawet to, czego sam nie chcesz w sobie dostrzec. Ale oto prawda. Cień nie znika tylko dlatego, że go ignorujesz. Wręcz przeciwnie, im bardziej próbujesz przed nim uciec, tym bardziej zaczyna przejmować kontrolę nad twoim życiem, wpływając na twoje wybory, twoje relacje, twój stan emocjonalny. Jung powiedział, że to, czego nie chcesz zobaczyć, ostatecznie zacznie tobą rządzić. I właśnie tutaj Izolacja wchodzi do gry, kiedy jesteś sam, bez rozproszeń, bez masek, konfrontujesz się ze swoim cieniem. Nie możesz już uciekać, nie możesz się ukrywać. Musisz zmierzyć się z tymi częściami siebie, które zawsze unikałeś. Może to być niewygodne, a nawet bolesne, ale jednocześnie jest to niezwykła szansa, bo tylko akceptując swój cień, możesz przekształcić go w źródło siły. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów, które części siebie masz tendencję ukrywać. Dlaczego samotność tak bardzo cię niepokoi? Jakie emocje tłumisz? Jakie pragnienia wypierasz? Jakie lęki unikasz? A co by było, gdybyś zamiast przed nimi uciekać, przyjął je z akceptacją? Gdybyś zamiast traktować je jak wrogów, zobaczył w nich swoich potencjalnych sojuszników? Izolacja daje ci przestrzeń na tę wewnętrzną pracę. Pozwala ci zanurzyć się w głębi własnej psychiki, odkryć te ukryte części siebie i je zintegrować. Jung nazwał ten proces integracją cienia. I jest to jeden z najpotężniejszych aspektów indywiduacji. Ale uważaj, integracja cienia nie oznacza stania się tym, czego się boisz. Oznacza rozpoznanie tych części siebie, zaakceptowanie ich i użycie w konstruktywny sposób. Na przykład twoja tłumiona złość może stać się źródłem determinacji. Twoje lęki mogą być przewodnikami, które cię chronią. Twoje ukryte pragnienia mogą stać się motorem twojego wzrostu. Więc jeśli przechodzisz przez okres izolacji, nie traktuj tego jako kary. Zobacz to jako szansę na pojednanie się ze swoim cieniem, na odkrycie ukrytych części siebie i ich integrację. Aby zrozumieć, że koncepcje takie jak cień i indywiduacja to nie tylko teorie, ale realny proces terapeutyczny, psychoterapeuci pracujący w nurcie jungowskim pomagają pacjentom rozpoznawać wewnętrzne schematy, konfrontować się z własnym cieniem i odnajdywać równowagę między świadomym a nieświadomym. Techniki takie jak aktywna wyobraźnia i analiza snów są skutecznymi narzędziami w tym procesie. Pozwalają one lepiej zrozumieć siebie i zdrowiej radzić sobie z wewnętrznymi wyzwaniami. Jeśli przechodzisz przez okres izolacji, możesz zastosować kilka z tych praktyk, by uczynić ten czas bardziej produktywnym i znaczącym. Medytacja to potężne narzędzie stosowane w psychoterapii jungowskiej do uzyskania dostępu do nieświadomości i najlepsze jest to, że nie musi być skomplikowana. Wystarczy, że poświęcisz kilka minut dziennie, zamkniesz oczy, weźmiesz głęboki oddech i po prostu obserwujesz swoje myśli bez oceniania ich. Ten prosty nawyk pomaga uspokoić umysł i pozwala naturalnie pojawiać się cennym wglądom. Inną skuteczną praktyką jest pisanie ekspresyjne.
Weź zeszyt i zacznij pisać bez cenzury o tym, co czujesz. Przelanie myśli na papier pomaga przetwarzać emocje i rozpoznawać wewnętrzne schematy. Możesz także spróbować napisać rozmowę ze swoim cieniem, tak jakbyś prowadził dialog z ukrytymi częściami swojej osobowości. To może ujawnić tłumione lęki i aspekty siebie, których wcześniej nie dostrzegałeś. Analiza snów to kolejna metoda stosowana w psychologii jungowskiej. Sny działają jak most między świadomym a nieświadomym umysłem. Zacznij zapisywać je zaraz po przebudzeniu i szukaj powtarzających się symboli. Co te obrazy mogą próbować ci przekazać? Nieświadomość często komunikuje się poprzez archetypy i metafory. Jeśli chcesz zgłębić ten temat, możesz badać symboliczne znaczenia snów lub omówić je z terapeutą. Innym sposobem na dotarcie do tłumionych emocji jest ruch ciała. Nasze ciało przechowuje pamięć emocjonalną, a psychologia jungowska uznaje znaczenie aktywności fizycznej w uwalnianiu napięć. Spacer w naturze, joga, a nawet samotny taniec mogą pomóc w przetwarzaniu emocji w zdrowszy sposób. Ekspresja artystyczna to również potężne narzędzie. Malowanie, rysowanie, granie na instrumencie, pisanie poezji. Wszystko to może ujawnić emocje, które trudno wyrazić słowami. Nie musisz być artystą. Najważniejsze jest, by pozwolić sobie na twórczość bez oceniania. Dodatkowo poszerzanie wiedzy i świadomości może być wielkim wsparciem w tym procesie. Książki Carla Junga, Josepha Campbella i innych badaczy nieświadomości oferują cenne refleksje. Podcasty, wykłady i kursy o samopoznaniu również mogą pomóc Ci lepiej zrozumieć swoją podróż. I na koniec, ale co najważniejsze, zaakceptuj proces i pielęgnuj współczucie dla siebie. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi od razu. Liczy się to, że codziennie robisz małe kroki w stronę głębszego połączenia ze sobą, z cierpliwością i akceptacją. Wszechświat działa w tajemniczy sposób. Czasami musi coś całkowicie rozłożyć na części, by zbudować coś nowego. Pomyśl o domu. Zanim można go odnowić, czasami trzeba zburzyć ściany, usunąć to, co stare, to, co już nie służy. To może być bolesne, ale jest konieczne. A kiedy proces się skończy, masz dom solidniejszy, piękniejszy, bardziej dopasowany do twoich potrzeb. To samo dotyczy twojego życia. Wszechświat nie izoluje cię, by cię ukarać. Izoluje cię, by cię ponownie ustawić na właściwej drodze, by dopasować cię do ścieżki, która jest bardziej zgodna z tym, kim naprawdę jesteś. Te straty, te oddalenia, te chwile samotności to nie koniec, ale początek. To początek głębokiej transformacji. Pomyśl o gąsienicy w kokonie. Z zewnątrz wygląda to jak stan spoczynku, izolacji, Ale wewnątrz zachodzi intensywna przemiana. A kiedy motyl się wyłania, jest silniejszy, piękniejszy, gotowy do lotu. Ty jesteś tym motylem. Okres izolacji to twój kokon, twój moment przemiany. Dlatego zamiast się opierać, spróbuj przyjąć ten etap z ciekawością i otwartością. Zapytaj siebie, co wszechświat dla mnie przygotowuje, jaką nową wersję siebie właśnie tworzę. Bo uwierz mi, jest plan, jest droga. I ta ścieżka, nawet jeśli teraz wydaje się ciemna, poprowadzi cię tam, gdzie w końcu poczujesz się na właściwym miejscu, wreszcie w domu. Pamiętaj, wszechświat nigdy cię nie opuszcza. On cię prowadzi, nawet jeśli nie rozumiesz jego metod. Zaufaj mu, zaufaj sobie. I wiedz, że ten okres izolacji jest koniecznym krokiem, by poprowadzić cię ku życiu pełniejszemu, autentyczniejszemu i bardziej harmonijnemu. Gdzie jesteś po tym wszystkim, co właśnie usłyszałeś? Może czujesz się teraz trochę mniej samotny w swojej izolacji. Może zaczynasz postrzegać ten moment nie jako karę, lecz jako szansę. Szansę na wzrost, na ponowne odkrycie siebie, na dostrojenie się do swojej prawdziwej istoty. Carl Jung powiedział: nigdy nie będziesz bardziej sobą niż wtedy, gdy zaakceptujesz to, kim naprawdę jesteś. I właśnie do tego zaprasza cię ten czas samotności. Do zaakceptowania siebie w całej twojej złożoności, w całym twoim pięknie, we wszystkich twoich niedoskonałościach. Bo to tam kryje się twoja prawdziwa siła. Więc następnym razem, gdy poczujesz się samotny, pamiętaj, wszechświat nie izoluje cię przypadkowo. Izoluje cię, by cię chronić, przygotować, dać ci szansę na odrodzenie. A to odrodzenie, choć teraz może wydawać się trudne do wyobrażenia, może być najpiękniejszą rzeczą, jaka cię czeka. Zatrzymaj się na chwilę i przemyśl to wszystko. Czego ten czas izolacji nauczył cię o sobie? Jakie części swojego cienia odkryłeś? I jak możesz wykorzystać te odkrycia, by ruszyć naprzód, rozwijać się i stać się bardziej autentyczną wersją siebie? Pamiętaj, nie jesteś sam w tym doświadczeniu. Tysiące ludzi przechodzą przez podobne chwile, a każdy z nich ma potencjał, by przekształcić tę samotność w źródło siły. Teraz mam dla ciebie zaproszenie. Zacznij stosować te nauki w praktyce. Spójrz na swoją samotność nie jak na pustkę, ale jak na przestrzeń pełną możliwości dla twojego samopoznania. Z czasem zauważysz, że ten proces może przynieść jasność, wewnętrzną siłę i głębsze połączenie z twoją prawdziwą esencją. Jeśli ten materiał miał dla ciebie sens, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby dalej zgłębiać samopoznanie, transformację osobistą i moc nieświadomości. A jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu: izolacja mnie wzmacnia, żebym wiedział, że jesteś częścią tej wyjątkowej grupy ludzi, którzy wybierają rozwój zamiast oporu. Dziękuję, że tu jesteś i do zobaczenia w kolejnym filmie.